Dzwonimy do Top Donatora, zobaczymy, kto to jest.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Oj chuj, już dzwonicie chyba do niego. Mordo, źle zrobiłeś, że podałeś numer. Bo teraz się nie dodzwonię do ciebie, kurwa, teraz wszyscy będą dzwonić. Ja... O, jest sygnał.
Halo?
No siema, halo.
Halo?
No halo, słyszysz?
Prezes Majak z tej strony.
No siema.
Siema.
Ej, niepotrzebnie numer podałeś, bo teraz będą dzwonić do ciebie.
A to Mahonek! Wyjebane po całości.
<laughs>
Co tam u ciebie, kurwa? Malujemy, a jak?
A jak? A miałeś iść spać. Mówisz, że już spać idziesz.
Kurwa, garbaty. Ja nie mogę spać, bo mnie ktoś przebije i co wtedy?
No nikt nie przebije. 1020 zł, rekord pobiłeś.
Super! Mogę ci dać swojego przyjaciela. Kurwa, on jest fanem Mahonka, czyli ciebie.
No.
Kurwa, impreza jest, czekaj.
Łódź.
Czekaj, czekaj, jak ci znajdę mojego przyjaciela?
No, spoko. No. Spoko.
Kurwa, poszedł po alkohol chyba.
A ty w Polsce mieszkasz, że taki bogaty jesteś?
Co mówisz?
Ty w Polsce mieszkasz, że taki bogaty jesteś?
W Polsce, a wiesz, gdzie pracuję?
No nie wiem, kurwa, podejrzany jesteś.
W ochronie, kurwa, Mahonek.
O, ja to gdzie ty chyba taki masz...
Ja pierdolę, może razem coś nagramy.
No,
Czekaj, bo jeden garbaty tu chce, kurwa, wiesz, do siebie coś pogadać.
spoko.
Pozdro, Mahonek, pozdro, Mahonek!
Siema. Ja
Oglądamy cię całą ekipą, Mahonek, jesteś zajebisty.
no dzięki.
Rób to, co robisz, a ja cię będę wspierał, jak tylko mogę.
Dobra, dziękuję bardzo. Dzięki.
Dzięki, Mahonek, na razie, trzymaj się.
Siema, trzymaj się. Ja pierdolę.
No, na razie.
Ja pierdolę. Kurwa. To był prezes Smorąg. Ja pierdolę. Ja myślałem, że to chłop w tym. Za granicą gdzieś pracujesz coś. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ale pozdrawiam tam całą imprezkę. Siema wszystkim.